Małe siostry Baranka. Wydarzenie, o którym teraz będzie mowa, miało miejsce w Asyżu, ulubionym mieście Carla. W tamtejszym kościele pod wezwaniem świętego Szczepana, pierwszego męczennika, pewnego dnia modliły się dwie siostry zakonne. Małe siostry Baranka, bo tak brzmi nazwa tego zgromadzenia, adorują Pana Jezusa i pragną naśladować Baranka Bożego, który ze swego życia złożył ofiarę za zbawienie świata. W powołaniu małych sióstr ważna jest nie tylko modlitwa i życie braterskie, ale również wychodzenie do świata z dobrą nowiną o miłosiernej miłości Boga. Siostry chodzą od domu do domu, prosząc o coś do jedzenia, a przy tym mówią o Jezusie, słuchają i poznają życie tych, którzy ich przyjmują, a także proponują wspólną modlitwę. Tamtego dnia w Asyżu, co zdarza się rzadko, padał bardzo obfity deszcz. Dlatego zakonnice przed wyjściem na misję prosiły Pana Jezusa, by już w pierwszym domu, do drzwi którego zapukają, zostały przyjęte. Ich prośba została wysłuchana, a tym, który im otworzył, był nie kto inny, ale nasz przyszły święty Carlo. Siostry były bardzo mile zaskoczone postawą młodzieńca, który z radością i miłością, bez zbędnego zastanawiania się, zaprosił je nie tylko do środka, ale i do stołu, przy którym rodzice spożywali posiłek. Wówczas między Karlem i jego rodzicami, a siostrami zrodziła się duchowa więź. Na twarzy nastolatka pojawił się uśmiech, który zdradzał radość serca, gdy na koniec spotkania siostry zaproponowały wspólną modlitwę. To nie był przypadek, że ten, w którego życie tak bardzo wpisała się tajemnica Chrystusa jako baranka Bożego obecnego w Eucharystii, przyjął go również w jego duchowych siostrach. Pan Jezus spełnił prośbę małych sióstr, modlących się przed wyjściem na misję, a Carlo mógł jeszcze raz się przekonać, że ten, kto wierzy, nigdy nie jest sam, ponieważ jest z nim duchowa rodzina braci i sióstr, która razem pragnie iść za Jezusem, Barankiem Bożym.